O Maryjo, kocham Cię. O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe. O Maryjo, witam Cię. O Maryjo, kocham Cię. O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe. O Maryjo, witam Cię. O Maryjo, kocham Cię. O Maryjo, pobłogosław. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maria Machona Hamalai Shalan, Iva Hamalai Marachenonon, Iva Halacheno, Iva Hamalahatalai, Ihamalacheno. Adonai, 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 Iva Chomat Halan, Iva Hamalachetol, Allah la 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 la, Yachameno, Hamaleheta. Przeżywamy kolejny dzień, który jest poświęcony Maryi. W tym tygodniu było święto Matki Kościoła, potem święto Nawiedzenia przez Maryję Elżbiety, a teraz dzień z Niepokalanego Serca Maryi, bo jest pierwsza sobota czerwca, która nam właśnie o tym mówi. Dzisiaj jest dzień dla niej. Dzień wynagradzania, pocieszania, miłości szczególnie do naszej Matki. A jako wspólnota miłości, miłosierdzia Jezusa i wszystkich związanych z nami, czyli całą rodzinę miłości, miłosierdzia Jezusa, Maryja prosi dzisiaj właśnie o modlitwę, o to, żebyśmy trwali przy jej sercu, abyśmy posłuchali jej zaleceń, które przekazała nam w Fatimie. Dlatego, umiłowana Matko, pragniemy teraz modlić się do Ciebie litanią, do Twojego serca, w Twoich intencjach. Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco jedyny Boże, Serce Maryi niepokalane, Serce Maryi łaski pełne, Serce Maryi błogosławione między sercami, Serce Maryi najczystsze, Serce Maryi najpokorniejsze, Serce Maryi Kościele Boga wcielonego, Serce Maryi nowymi łaskami ozdobione w nawiedzeniu, Serce Maryi przy Narodzeniu Pańskim napełnione radością, Serce Maryi przy ofiarowaniu mieczem boleści przeszyte, Serce Maryi utratą Jezusa wielce zasmucone, Serce Maryi przy znalezieniu Jezusa dziwnie rozweselone, Serce Maryi w dźwiganiu krzyża przez Jezusa niezmiernym przygniecione ciężarem. Serce Maryi z Jezusem na krzyżu rozpiętym do krzyża przybite. Serce Maryi z umierającym Jezusem w morzu boleści pod krzyżem pogrążone. Serce Maryi z Jezusem na krzyżu rozpiętym do krzyża przybite. Serce Maryi z umierającym Jezusem w morzu boleści pod krzyżem pogrążone. Serce Maryi z umarłym Jezusem w żalu pogrzebane. Serce Maryi ze zmartwychwstałym Jezusem radością ożywione. Serce Maryi przy wniebowstąpieniu Pańskim niepojętym weselem napełnione. Serce Maryi przy zesłaniu Ducha Świętego nową łask pełnością obdarowane. Serce Maryi uzdrowienie chorych. Serce Maryi pociecho strapionych. Serce Maryi ucieczko grzesznych. Serce Maryi nadziejo konających. Serce Maryi, które jest domem dla nas wszystkich, dla naszej wspólnoty, dla wszystkich, którzy przyjeżdżają do nas. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Módlmy się. Najmilsze serce Maryi, które między sercami wszystkich stworzeń jesteś najczystsze i miłością ku sercu Jezusowemu najbardziej gorejące oraz względem nas grzeszników najmiłosierniejsze. Uproś nam u serca Pana Jezusa, Zbawiciela naszego, wszystkie łaski, o które Cię prosimy. O Matko Miłosierdzia, jedno westchnienie Twoje, jedno uderzenie serca Twego, gorejącego miłością ku sercu Pana Jezusa, boskiego Syna Twojego, może nas zupełnie pocieszyć. Uczyń nam tę łaskę, a to boskie serce Jezusowe dla synowskiej miłości, którą miało ku Tobie i zawsze mieć będzie, niezawodnie Cię wysłucha. Amen. Błogosławiona jesteś, błogosławiona jesteś, błogosławiona jesteś, błogosławiona jesteś, Tyś, Maryjo, na wieki wybrana z wszystkich niewiast na ziemi. Stawiaj się do Syna za nami, swą ręką prowadzisz nas. Tyś, Maryjo, na wieki wybrana.
Wszystkich niewiast na ziemi.
Stawiaj się do Syna za nami, swą ręką prowadzisz nas. Błogosław
Błogosławiona jesteś, błogosławiona jesteś, błogosławiona jesteś, błogosławiona jesteś. Tyś, Maryjo, na wieki wybrana, wszystkich niewiast na ziemi. Stawiaj się do Syna za nami, swą ręką prowadzisz nas.
do Syna za nami. Tyś, Maryjo, na wieki wybrana z wszystkich niewiast na ziemi. Stawiaj się do Syna za nami, swą ręką prowadzisz nas, swą ręką prowadzisz nas, swą ręką prowadzisz nas.